Stary, ja cię w pełni rozumiem. Naprawdę, też miałem swój etap, w którym czułem, że nie robię żadnego progresu, że wcale nie osiągam żadnych rezultatów i wcale nie pokonuję właśnie uzależnienia od pornografii. Czułem, że spróbowałem wszystkiego i nic dla mnie nie działało. Czułem się jak w pułapce, kurwa, z której nie da się wyjść. No właśnie. Ja myślałem, że sprawdziłem wszystko, co mogłem. Myślałem, że robię wszystko, co mogę, żeby doprowadziło mnie to do rezultatów, ale prawda jest taka, że ani ty, ani ja nie możemy powiedzieć, że spróbowaliśmy wszystkiego w walce z uzależnieniem od pornografii. Po prostu próbowałem przez jakiś czas i poczułem frustrację. Poczułem, że chcę w końcu rezultaty, chcę w końcu progres, chcę w końcu poczuć, po co to robię. Wiesz, o co chodzi? Dzisiaj pokażę Ci metody, których pewnie nie wykorzystałeś, jeżeli wciąż nie udało Ci się od tego odejść. Które pozwolą Ci, stary, raz na zawsze od tego odejść. Naprawdę, są to rzeczy tak sprawdzone i tak skuteczne, że jak je zastosujesz, to z pewnością osiągniesz rezultaty. Naprawdę, ja Ci to mogę kurwa obiecać. Jeżeli wykorzystasz to, co tutaj powiem, otworzysz uszy, poświęcisz mi swoją uwagę, to na koniec tego filmika będziesz miał taką wiedzę, że będziesz gotowy to pokonać kurwa raz na zawsze. Naprawdę. Więc mam nadzieję, że jesteś podekscytowany. Zanim jeszcze przejdziemy do pierwszej metody, o której chcę tutaj powiedzieć, do pierwszej rzeczy, to chciałem Cię na szybko gdzieś zaprosić. Zjedź teraz do opisu, kliknij pierwszy link i dołącz do nasz serwer na Discordzie. Jest to społeczność dla osób, które tak jak Ty nie chcą oglądać pornografii, więc z pewnością się tam odnajdziesz. Więc zjeżdżaj do opisu, klikaj pierwszy link i widzimy się w środku. Jest jedna bardzo ważna rzecz, którą trzeba zrobić, by odejść w pełni od pornografii. Nie jest ona przyjemna, nie jest ona fajna, ale jest ona cholernie kurwa potrzebna. I mowa tutaj o wzięciu odpowiedzialności za to, za swoje życie w sumie, za całe swoje życie, za swoje błędy, za swoje problemy, ponieważ do momentu, w którym ty będziesz obwiniać wszystkich dookoła za to, jak wygląda właśnie twoje życie, to ty nie będziesz miał nad nim kontroli. Gdy powiesz sobie, ja jestem odpowiedzialny za to, jak ono wygląda, to ja tutaj się wpierdoliłem w te bagno, ja tutaj podjąłem decyzje takie, że czuję się teraz tak, to nagle, stary, kontrola ci wraca do twoich rąk. Nagle jesteś w stanie zmienić coś w swoim życiu, bo jak cały czas gadasz, nie, że to wina twojej byłej dziewczyny, że to wina twojego rodzeństwa, że to wina twoich rodziców, wina twoich genów, wina twoich nauczycieli, ludzi z klasy i tak dalej. No to oczywiście, kurwa, że gówno zmienisz w swoim życiu, no bo nie masz nad tym życiem żadnej kontroli. Więc stary, jeśli chcesz odejść od uzależnienia od pornografii, to musisz powiedzieć sobie na głos: ja jestem za to odpowiedzialny, ja się w to wjebałem i ja z tego wyjdę. Ja mam nad tym kontrolę, nikt inny. Poza tym nikt nie przyjedzie na białym koniu mnie z tego uratować. Tylko twoje decyzje mogą wprowadzić realną zmianę. Tylko twoje decyzje mogą to gówno pokonać. Bez tego nie da się od tego odejść. Czym szybciej weźmiesz odpowiedzialność za to, tym lepiej, bo szybciej pokonasz pornografię. Dlatego proszę cię, bierz odpowiedzialność za to, jak wygląda twoje życie. Druga sprawa, która na pewno zadziała, w szczególności jeżeli już jesteś sfrustrowany, że nie masz rezultatów i tak dalej. Stary, po prostu zacznij redukować. Musisz przyzwyczaić swój mózg do tego. Przestaniesz wracać do punktu startu, ponieważ redukcja przyzwyczai twój mózg do tego, że tego nawyku jest coraz mniej. Zamiast, wiesz co, trzydziestodniowy detoks i tak dalej, odejście z dnia na dzień, weź, stary, sobie redukuj o jeden raz tygodniowo. Z siedmiu na sześć, z sześciu na pięć i parę tygodni będziesz wolny. Wiem, ty Pewnie jesteś niecierpliwy, tak jak ja. Ja również, stary, byłem niecierpliwy, chciałem rezultatu zaraz, nie zamierzałem czekać, kurwa, nie chciało mi się po prostu redukować, rozumiesz, ja chciałem szybko. I wprowadzało mnie to w takie bagno, że nie robiłem progresu, tylko błądziłem i się wkurwiałem. Więc dopiero gdy zacząłem redukcję, udało mi się zrobić rezultaty. Zmusiłem się do tej cierpliwości i przyniosła ona piękne rezultaty, bo do dzisiaj jestem wolny. Do dzisiaj. Stary. Po dwóch latach, kurwa. Poza tym redukcja jest strasznie motywująca. Te małe sukcesy, ten jeden raz w tygodniu mniej, będzie sam w sobie bardzo motywujący. Będziesz miał więcej motywacji, więcej dobrego samopoczucia i łatwiej ci będzie zrobić progres. Stary, zacznij redukcję, proszę cię. I oprócz tego, że zaczniesz redukcję, wykorzystaj też jeszcze jedną rzecz, którą z pewnością nie zrobiłeś, jeżeli masz ciężko pozostać na właściwym torze, nie wracając do punktu startu, znowu waląc konia. Mowa tutaj o usunięciu triggerów. Jest to jedna z najważniejszych rzeczy, jaką można zrobić, żeby pokonać to uzależnienie na zawsze. Przysięgam ci, kurwa. Bez tego jest tak pod górkę, że ja pierdolę. Naprawdę. Gdy skończy się ten filmik i w ciągu tego dnia będziesz scrollować Instagrama, TikToka i jeszcze inne jakieś social media, za każdym razem, gdy zobaczysz coś prowokującego, trzęsącą się dupę, ładną panią, która powoduje w tobie podniecenie, albo storkę jakiejś, nie wiem, jakiejś dziewczyny, która wstawia, kurwa, jakieś gówno, albo to odobserwuj, albo kliknij, że cię to nie interesuje, żeby ci się to ukryło, żeby te aplikacje już przestały ci to wyświetlać, kurwa. Bo jak ty karmisz się cały czas takimi treściami, nic dziwnego, że ty masz cały czas w sobie pragnienie zwalić konia i cały czas, kurwa, do tego wracasz. To nie jest tak, że ty masz, stary, wysoki testosteron i ty musisz, kurwa, walić konia trzy razy dziennie. Tylko dlatego, że jesteś po prostu uzależniony i karmisz się, kurwa, inną formą pornografii, która skłania cię do tego, żeby zasięgnąć tej zwykłej pornografii, prawda, którą oglądasz na pomarańczowej platformie. Dosłownie, to co ty widzisz na Instagramie, to też jest pornografia, tylko soft pornografia, która jest zgodna z polityką tych popierdolonych aplikacji. Ale stary, zobaczysz, jak usuniesz to, to twoje pragnienie tak spadnie. Odchodzenie od tego będzie dużo, kurwa, łatwiejsze, przysięgam ci. Dlatego nie żartuję sobie. Za każdym razem, gdy coś takiego zobaczysz, kliknij ukryj, kliknij nie interesuje mnie to, kliknij nie podpowiadaj mi więcej takich treści, żeby te aplikacje jak najszybciej przestały ci to podpowiadać. A zobaczysz, że w ten sposób zrobisz ogromny progres. Tylko nie leć w chuja, kurwa, i nie udawaj. Jak masz jakiegoś Tindera, jak masz jakieś Yubo, to też wypierdol. Naprawdę, stary. Chociaż na ten najcięższy moment walki z tym uzależnieniem. Naprawdę. Wypierdol wszystko, co powoduje w tobie pragnienie. I jest jeszcze jedna rzecz, o której chcę tutaj powiedzieć. Nie słuchaj się, kurwa, swojego mózgu, bo wpierdolił cię w uzależnienie. <laughs> Stary, najprawdopodobniej twój mózg właśnie walczy z tym, co ja tutaj powiedziałem. Próbuje mnie jakoś przekrzyczeć, zaargumentować, że pierdolę nieprawdę i tak dalej. Nie słuchaj się go. Twój mózg wpierdoli cię w to uzależnienie, przez które czujesz się jak gówno. Więc wolisz zaufać twojemu mózgowi, który narobił ci problemów, czy mojemu mózgowi, który w sumie Pomógł mi wyjść z tego uzależnienia. Więc proszę cię, wybierz właściwą stronę. Nie słuchaj tych pierdolonych wymówek, nie słuchaj tych kłamstw, które ci teraz wmawia mózg, ponieważ twój mózg nie myśli kurwa o konsekwencjach. On nie patrzy długoterminowo. On chce tylko szybką przyjemność i tyle. Pytanie, czy chcesz poświęcić dobre życie, szczęśliwy związek, zdrowie psychiczne, wypełniające życie seksualne dla chwili pierdolonej przyjemności dla twojego mózgu, która i tak kończy się jeszcze gorszym samopoczuciem, gdy skończysz. Twoja decyzja, stary. Doskonale wiesz, na co cię namawiam. I na tym skończymy. Dziękuję ci pięknie za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam cię na tego Discorda. Pierwszy link w opisie. Z pewnością jest to miejsce dla ciebie, naprawdę. Odnajdziesz się tam, możesz zapytać o radę, pogadać z nami. Fajne miejsce. Kurwa, jesteś na bardzo dobrej drodze. Na zajebistej drodze. Masz teraz taką wiedzę, że jak tylko to wykorzystasz, to minie parę tygodni i możesz napisać komentarz pod tym filmikiem, że kurwa udało się. Naprawdę, bo się uda. Przysięgam. Wykorzystaj tylko to, co tutaj powiedziałem. To jest najważniejsze, co możesz zrobić, żeby docenić moją pracę. Chuj z lajkiem, chuj z subem, po prostu zrób to. Bo tak bardzo mi zależy, żeby tobie pomóc, że nawet sobie nie zdajesz tego sprawy. Dziękuję ci pięknie, do zobaczenia w następnym i siemanko.